Siema, jestem Howl. Ci co mnie znają, to mnie znają, ci co nie, to siema, jestem Howl. Takie małe info, zawieszam na jakiś czas streamowanie, tak więc przez jakiś czas nie będzie streamów, będę co kilka dni wrzucał najprawdopodobniej jakiś film z czegoś. No i nie chcę dużo przedłużać, bo jest takie po prostu małe info przed filmem i no zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, a i łapeczkę zostawcie, będę wdzięczny. Subika też, a udostępnijcie nawet, to będę wdzięczny. To tego, to do później, w sensie do następnego i miłego. Cześć, cześć.
Słuchajcie, jest taka jakby, powiem wam, kurde, już w pierwszą wpadkę podczas nagrywania. Ogólnie jak nie sprawdzacie, jak co się nagrywa, to jest taki przyps troszkę. Dzisiaj będziemy grać Wieśka, to na pewno chwilę sobie <laughs> okulary wytrę, bo mi, kurde, normalnie, nie wiem. Kurde, z czego, nie wiem dosłownie, naprawdę nie wiem, od czego się okulary brudzą. Kuźwa, ja naprawdę nie dotykam łapskami, nie dotykam, kurde, czołem klawiatury, okularami klawiatury i w ogóle, i one są brudne z czasem. Ja za cholerę nie wiem przez co. I takie coś. Już wam mówię, o co chodzi. Zacząłem nagrywać. Jest tam na początku to jest cinematic, tam kurde, takie nudne troszkę. Tutaj troszkę, kurde, tej tutaj pani, o co sobie tutaj siedzi, były takie <clears throat> fajne scenki. Ja kurde po prostu gadali, no i typiara jaszczurkę na Wacka Wieśka jakby napuściła. Ale to mniejsza i w sobie nie wyszliśmy nawet. I chciałem, w sensie mówiłem, że jakby gdybym chciał streamować tą grę, to by mi komputer wybuchł. Tutaj mam wysokie ze średnimi mieszane, tak w sumie większość wysokich chyba. I ja mogę wam nagrywać w 1080p normalnie. Wiem, że to później po renderingu i tak... Czemu tak gównianie wygląda? Halo? Halo? Mi się nie podoba. Te drzewa. A dobra, zobaczymy dalej. I nawet w takich jakby... Takim o tym takim, bym chciał wam streamować, to by mi komputer wybuchł, ja bym mógł kiełbaski robić. A co do tej przełęczy, to ja bym tutaj kurde biurko postawił, kompa i bym wam tę przełęcz streamował. Oczywiście w sensie za moimi plecami, to wiadomo, kurde. Howl musi być na przedzie, na przodzie. Na przodzie. Dobra, mniejsza, nie przedłużam, <laughs> idziemy grać Wieśka. Wieśka grałem mało. Grałem troszeczkę w trójeczkę, do Gryfa bodajże dochodziłem. Dalej nie. Wiem, że... Nie mam sprinta? I co jeszcze? Chwila, chwila, coś chciałem powiedzieć. Aha, Wieśka dwójkę nie grałem w ogóle, więc moja znajomość w Wieśku, jeżeli chodzi o sterowanie, walkę i w ogóle, to jest taka mała, że sobie nie wyobrażacie.
Stary wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła.
Zaraz dokończę, bo tutaj kurde rozmowy dorosłych typów są.
No. W sumie to dupa, nie ma rozmów, jednak są widoki. Kurde, no jaki ja grafice ja gram? Coś mi nie podoba mi się, to muszę zmienić, kurde. To kurde, jak kupa wygląda, no.
Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
No patrzcie na te drzewa.
Ale...
To wygląda, jakby ktoś się, kurde, nie wiem, z gliny zrobił.
Pobudka, mistrzu.
Albo z plasteliny, to w sumie prawie to samo.
Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Prawie.
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Dałeś jej tę cegłę? Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co? A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Nie wściekaj się na nią.
Jak tu się nie wściekać? Nic poń musi robić wszystko po swojemu.
I to w niej lubisz.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć. Natychmiast.
Co ja chciałbym jeszcze powiedzieć?
Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas.
Dokładnie, no potworki też mają życie, nie? To kurde...
Widzimy się na dole.
Tak jak pająki na przykład. No ja nie wiem jak wy, ale jak ja widzę pająka w potrzebie, temu pomagam. To nie jest tak, że kurde pająk to zło. Ja mu pomagam, no kurde, ja go ratuję. Daję go w bezpieczne miejsce, na przykład na liście.
Źle.
Na przykład.
Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń.
No.
Cięcie!
Oj, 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 oj. Unlock, unlock. To akurat znam, pamiętam jeszcze. Więc git.
Nie jesteś w cyrku. Piruet! Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Saltem?
A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę.
Dobra, jeszcze prędzej zrobiłem sobie ZW.
Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Małe.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Sorry, no ja
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków.
jestem bardzo miłą osobą, dobra?
Tych bez skorupek.
Dla swoich.
Fuj!
Dla swoich.
No właśnie, więc lepiej bądź grzeczny.
<laughs> Dobra.
Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
To znam początek, w sensie jakby sterowanie... Tak, ja sobie wezmę samouczek eksploracji, ponieważ iż dlatego, że
Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach?
nie pamiętam totalnie sterowania, nie wiem jak zmienić...
Chyba jak spadniesz.
Dobra, weź, suń się. No, co ty robisz? Oddaj mi tę drabinę. Kurde, dawaj, dawaj, Wiesiek, dawaj, dawaj, goń. Dawaj. Wygrasz z dzieckiem, come on. Ja w ciebie wierzę, Wiesiek. Lecisz, lecisz, lecisz.
Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków.
Jep. O, o. Kurde.
Ciri, bez wygłupów.
<laughs> Nawet Wiesiek się zaśmiał. Czy to tutaj? Tutaj chyba, no. Bęk. Więc może być ciekawie. I właśnie, ja wam w 1080p teraz nagrywam. I jakbym odpalił streama w 720p nawet, to byłaby porażka straszna. Straszna. Ja wam ten samouczek pominę większość, bo to nie jest nic interesującego, no bije kurde z starca niestety. Tak bywa. Czasami. To lecimy dalej. I tu jest fajnie, bo tutaj zaczyna się jakby, wiecie, normalna gra, nie będzie pierdzielenia się z samouczkiem już. Więc fajnie. Zarąbiście. Zobaczymy, jak to pójdzie, jak ta seria się potoczy. Naprawdę jestem ciekaw, bo u mnie serie zazwyczaj były takie,
W porządku?
Miałem koszmar.
że szybko, szybko się kończyły.
O czym?
Nie kończyły się. Znaczy, kurde, zaczynałem i nie kończyłem tego.
Długo bym mówić.
Więc mam nadzieję, że z Wieśkiem będzie inaczej.
Jeśli tu jeszcze chwila, mamy czas.
Że będzie to pierwsza seria, którą skończę, przynajmniej fabułę, jeżeli chodzi o główną, tą wiecie o co chodzi. Pobocznych chyba nie będę robił, skupię się na tych misjach głównych, chcę iść dalej z fabułą. Nie chcę, wiecie, robić tych pobocznych, po prostu poboczne mnie nie interesują zbytnio. A wygadamy się, czemu nie? Ja lubię się wygadywać, spoko, zawsze.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok Triss? Yennefer. Zabawne co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica.
Czy Wiesiek ma wąsa?
Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru.
Czy on ma takie długie nosy z włosa? No.
Nie było szczęśliwego zakończenia.
Włosy z nosa.
Nie. Pojawił się dziki gon.
Takie białe tam widzicie? Takie...
Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć.
O, a dobra, nieważne.
Stałem jak słup.
On ma po prostu taki zarost. Nie, bo tam jakby pod jednym kątem wyglądało, jakby miał krótki zarost.
To tylko sen.
I coś białego po prostu wystawało. Ale to po prostu...
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
No to perspektywa po prostu. No, to nieważne. Myślałem, że ma takie długie włosy z nosa po prostu. No, nieważne.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer.
Wszystko git.
Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
<laughs>
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Why not? Why not?
2-3 dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli. Czekaj.
Jest i pierwsza walka, kurwa.
Słyszę i czuję bóle.
Kurwa. Dobra. Sprawdzimy się w walce. Oj.
No, ile mam czekać?
No takie, to wiecie, jak gracie w Mortal Kombat kiedyś, graliście kiedyś w Mortal Kombat i nie wiecie co klikać, klikacie byle co, to podobnie u mnie wygląda. Tylko że ja naprawdę staram się trafiać <laughs> i robić uniki, żeby nie dostawać buł.
Kończmy.
O.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra.
No tak.
Done.
Gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Dobra, weźmiemy sobie wszystko, zbieramy wszyściutko, bo się przyda, wiadomo, kurde, na sel trzeba mieć hajsiwo. Płotka, come to me. Dobra.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Why not? Ja będę tutaj w ogóle tego wieśka kierował takim, wiecie, jako takiego kozaka, a nie, że będzie, wiecie, ktoś, jakiś pajac mu powie płać za przejazd i on będzie płacił, albo ręce do góry, a ten mu, kurde, nie wiem.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
Hopy! Hopy! Co ty mi osiołka jesz, kurde? O nie, prosiaczek i Kubuś będą niezadowoleni. Co za łeb. Na szczęście to tylko podróbka osiołka od prosiaczka. Mam nadzieję. Oj, hopy, hopy.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
<clears throat>
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nie, i tak już dużo stracił.
Nic nam nie jesteś winien.
W tamtych, w sensie w takich czasach taka kobyłka
Potrzebie to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
czy tam koń. Koń były drogie pewnie, więc no.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy.
Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa.
Więc jak dla mnie hop już dużo stracił, dlatego nie będziemy brać hajsiwa od niego.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy.
Kurde.
Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie.
Wiesiek ma normalnie gusty jak ja. Niskie, czarne włosy, długie, długie.
Poza tym gospodyni to moja kuzynka.
Znaczy kolor włosów to tam wywalony w sumie, ale długie.
Wspomnijcie, że Bran was przysyła, to przyjmie jak swój.
You know. Zły chłop, zły chłop.
Niezły pomysł.
Widać, że Wiesiek.
Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Ja już go lubię, ja już go lubię. To jest...
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
To widać, że to Wiesiek to. Dobra. <clears throat> Straciłem wątek, dlatego gadam bzdury, że to Wiesiek, bo nie pamiętam, czy, w sensie mówiłem o tym, że Wiesiek ma taki sam gust jak ja, czyli niskie i długie
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi?
Tak samo pomyślałem.
włosy.
W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
No. To tyle. <laughs>
Ugryzło cię co? Wracaj!
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym Białym Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Ładna jest ta woda, naprawdę. Podoba mi się.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi gorzałkę po fachu. Co upędzi, to wypije, rano od kaca z bólu wyje.
Sponio? <laughs> Fajne jest to, powiem wam.
Przecie głowy mu na powrót nie przyszyli.
Zarąbiste, że tak NPC sobie gadają.
Ponoć go.
To jest sztosiwo. A wyobraźcie sobie teraz, kurde, w szkole takie rymowanki jak ten dzieciak. Okay, kurde, to powiem wam, że normalnie poziom level, kurde, jaki level? Expert. O, poziom level expert.
Czego?
Poziom level expert? Tak powinien powiedzieć?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty.
Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie!
Nie lubię, jak starsze osoby są bezsilne. Nienawidzę po prostu. Nienawidzę widoku bezsilnych starszych osób, znęcania się nad nimi i wszystkiego, co dla nich złe. No chyba, że kurde...
Nie będę pił z parszywymi jeńcami.
Nieważne, nie będę kontynuował. Nie będę kontynuował. A wam zaraz kopię dupę za to, co powiedzieliście. O kurde, szykujcie się, ale będzie wpierdziel.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
No i to jest dobra pani. To jest dobra pani. Szanuję, szanuję.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama? Co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Brama.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
O.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
<laughs>
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Niezły ruch tu macie.
Nie wiem, ile już nagrywam.
Cały naród w drodze.
<laughs> Bez kitu.
Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Dokładnie, dokładnie. +1.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Dobra. Na razie nie będę sprawdzał towarów.
Dzięki, to wszystko.
Pogadamy sobie z ludźmi. To będzie bodajże szansa na zagranie w Gwinta. Ja Gwinta nie lubię. Nie jest to mój typ jakby.
Gierki, no nie wiem, jakby to powiedzieć, nie przepadam za gwintem po prostu. Więc raczej pochodzę, popytam po prostu.
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
Spuszczę trochę w pierdzielu i pojedziemy dalej.
Popytam o Yennefer.
Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Znaczy, gryfem się zajmiemy. Spoko, mordo! Ja i zwracanie uwagi na siebie, co ty?
Się po polach rozlazły i mnie...
Siema, chcesz pierdziel? Gościu, chodź, chodź, no, come on, come on.
Szukam kogoś.
No, będziesz mnie ignorował.
A my szukamy spokoju. Odejdź, przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Chyba w pierdolu. O ty kurde! Niewdzięczni... O, dobra, o, dobra. No spokojnie, jeszcze się nie zdenerwowałem, gościu.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak? Nikt tu z tobą gadać nie będzie.
Are Jusura?
Jak ci kompanii trzeba, to do obory i z bydłem się przy żłobach obracać.
Ho, ho, oj, gościu.
Toś mu dosrał dromił.
Oj, gościu. Oj, gościu.
Tracę cierpliwość, a jak ją stracę do reszty, wasze głowy potoczą się po ziemi.
Chłe, chłe.
Myśmy tylko sobie dworowali. Nie nerwujcie.
Chłe, chłe. <laughs> Boj.
Była tu kobieta o kruczoczarnych włosach, ubrana w czerni biel.
Panie, my nic nie wiemy. Ostawcie.
Spoko, spoko. I nie można było tak od razu, kurde, tylko jak do psa się zwracacie. Parówy. No, ja wam dam, następnym razem to kurde użyję miecza.
Są cztery fakcje.
A nie.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie, coś jak...
Okej. Siema, mordo.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
<clears throat> Ciekawe, ciekawe.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii.
<laughs> Zwyczajny.
Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel.
<laughs> Piękne, piękne.
Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Co tu robisz?
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Biegnę na front.
Osmon, co ty urwalasz?
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać.
O Boże.
To będzie moje magnum opus.
Asmon obsrał zbroję. Bez kitu.
Leżał sobie na kolanach i coś mu się chyba śniło, <laughs> podskoczył i podrapał mnie i takiego laga dostał, co się stanęło się. Opisz wojnę tak jak jest.
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest.
Nie będę ci mówił, jak masz żyć.
Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy.
No, +1. Jeszcze to się spytamy.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm. Zwłaszcza uczeni.
Nie wiem, jak to tutaj wygląda.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
A w sumie to nieważne. Coś chciałem powiedzieć, ale... Dobra, to bywaj, mordo.
Muszę iść.
Ahoj.
Bywaj.
Idę skopać dupska paru osobom.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca.
Nie, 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 nie.
Umiesz może grać w gwinta?
No, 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 mordeczko. No, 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 no.
Nie, nie mam czasu się uczyć.
No, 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 no.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
No, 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 no.
Nie, mam inne rzeczy na głowie.
Szkoda. Pograłbym z miejscowymi, ale że oni nawet do 10 nie zliczą, to i reguł nie pojmują.
Sorry, mordo, sorry.
No nic, wróć, jeśli zmienisz zdanie.
Ale szkoda mi się, ale nie chcę tracić czasu. Ja mówiłem, idziemy przed siebie, robimy co trzeba. Komu skopać dupsko? O, tutaj jesteś jeszcze. Siema, mordo. Ty wyglądasz na przyjaznego. Cześć.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
O, ty śmieszku.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
A, czemu nie?
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
Okej.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Chłe, chłe, chłe.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Nie zdziwcie się, że czasami się nie pożegnam czy coś, bo ja to będę ciął, ja robię materiał długi, znaczy nie wiem, czy aż tak długi, ale może trochę zabierzemy i będzie długi. I to tnę i po prostu robię z tego filmy, jakby nie będę, wiecie, robił wyznaczone godziny i witał się i żegnał przy początku i końcu. Bo dużo będę po prostu wycinał i nie jestem w stanie stwierdzić, czy z godzinnego materiału zrobię film 30-minutowy, 20-minutowy czy 15-minutowy, bo nie wiem, ile będzie ciekawych rzeczy, tak więc no, nie zdziwcie się, jak po prostu będzie nara, raczej nie będzie nara i wyjdę sobie i mnie nie ma.
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Tak. Ona jest moja. Kurde, zbliż się, stary, a już nie będziesz chodził. Owszem, chodzi o miłość.
Zgadłeś, to miłość.
Żeby wiedział, że ma nie startować.
Od razu wiedziałem.
A ty śmieszny, kurde.
Mów, co wiesz.
To czemu pytasz?
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
I patrz, i można być dobrym człowiekiem?
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem.
Można być dobrym człowiekiem?
Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, ty
Można być, a nie jak tamte buraki, kurde, z początku, nie? Kurde. No, takich się szanuje, no to jest normalnie... No, dobra. Idzie, o, patrzcie, patrzcie przez okno, pa, pa, pa. Jest sobie, stoi tam cwaniaczek, kurde. I drugi cwaniaczek. I idziemy im wpierdzielić, o kurde.